czwartego marca otrzymaliśmy informację, że w jednej z miejscowości w gminie Sokolniki w pobliżu jezdni leży niewybuch w postaci pocisku. Informację tą otrzymaliśmy od przypadkowego przechodnia, który idąc chodnikiem zauważył właśnie leżący niewybuch. Poinformował służby, w związku z tym na miejsce natychmiast skierowano patrol policyjny, jak również tutaj pirotechnika. Policjanci zabezpieczyli ten niewybuch do dnia dzisiejszego, do czasu przybycia patrolu minerskiego, pirotechników z Brzegu, którzy zabezpieczyli ten niewybuch w całości.
Starszy chorąży sztabowy Artur Adasik, dowódca patrolu saperskiego numer dwadzieścia sześć ze Brzegu. No, chyba skomentować mu jednym zdaniem, skrajnie nie, nieodpowiedzialne. Ja odpowiadam zawsze w taki sposób, że te, te przedmioty zostały wyprodukowane w jednym celu. W celu rażenia siły, siły żywej, budynków, przedmiotów i można powiedzieć, że one dalej spełniają swoją rolę. Pomimo tylu lat y, od zakończenia drugiej wojny światowej, one ciągle spełniają swoją rolę, dalej y, rażą, zabijają. No i dlatego to jest tak skrajnie nieodpowiedzialne.
Nie wiem, co to mogło być. Mogłyby jakieś dzieci też złapać ten pocisk, wiadomo jak to dzieci, tak? Są ciekawe wszystkiego, nie wiadomo co to jest, nie wiedziałyby co to jest, więc wystarczyłoby być może, nie wiem, rzucenie gdzieś o asfalt czy cokolwiek i mogłoby dojść do wybuchu, tak, tego pocisku.
Że jeden z mieszkańców wysłał mi zdjęcie, że przed O S P w Walichnowach stoi radio, radiowóz od dwóch, trzech godzin. Dostawałam kolejne wiadomości z informacją, że nadal, nadal radiowóz stoi. Zaczęło to coraz bardziej interesować mieszkańców w związku z tym, że no, tak dużo jest włamań, coraz więcej wiadomości, no i zaczęłyśmy między sobą z, z dziewczynami, z koleżankami wymieniać informacje. No i y, okazało się, że przed naszą salą O S P w Walichnowach jest y, niewybuch. No i to zaczęło coraz bardziej ludzi interesować, tym bardziej, że stała całą noc y, radiowóz policyjny. Wszyscy w oczekiwaniu czekali na grupę saperską. No i w końcu się doczekali, w godzinach porannych y, przyjechała ekipa.
Jest w chwili obecnej przechowywany w naszym kontenerowym magazynie materiałów wybuchowych. Był to pocisk artyleryjski siedemdziesiąt pięć milimetrów odłamkowo burzący. On w sobie posiada materiał wybuchowy, także on jest gotowy do działania.
No, każdy się w sumie zastanawia, co, jak tu się tu znalazło. No wiadomo, to jest niebezpieczne. W każdej w sumie chwili mogło to wybuchnąć, tym bardziej, że chodnikiem oraz drogą jeżdżą dzieci do szkoły. Ja sama osobiście w sumie nawet bałam się wyjść z psem na spacer wczoraj, bo nie wiedziałam w sumie, o co tu chodzi. No mieszkańcy, jak każdy wiadomo, ciekawy człowiek będzie dociekliwie dochodził do tego, co się stało.
Było już ciemno w każdym razie, bo to była dziewiętnasta godzina. No i gdzieś w tym miejscu zauważyłem e, leżący jakiś przedmiot, podszedłem bliżej i zauważyłem, że to jakiś jest niewybuch. Więc e, zadzwoniłem do Naszego prezesa straży, skonsultować się z nim, że jest taka, taka sytuacja, więc żeśmy stwierdzili, że trzeba zadzwonić to na, po prostu zgłosić odpowiednim służbom. Zadzwoniłem na numer alarmowy, e, przyjechał patrol policji, e, sprawdzić to tutaj, no i rzeczywiście stwierdzili, że jest to jakiś niewypał, niewybuch z, prawdopodobnie z drugiej wojny światowej, ale skąd on się tu znalazł, nikt nie wie, więc na pewno ktoś go tutaj przyniósł.
Tak, nasze przypuszczenia też są ukierunkowane w tym kierunku, ponieważ w miejscu, gdzie znaleziono ten pocisk, nie były przeprowadzane żadne roboty, jak również remonty. Dlatego wszczęliśmy postępowanie w celu wyjaśnienia, w jaki sposób ten pocisk został przemieszczony, gdyż no, prawdopodobnie pochodzi z jednego miejsca.
No właśnie wszyscy się zastanawiają, jak do tego doszło, bo jest to dosyć nietypowa sytuacja, że y, takie coś znalazło się obok sali i na powierzchni. Zazwyczaj takie rzeczy jak się znajdują, to raczej w ziemi.
Dlatego, drodzy Państwo, w każdym przypadku, kiedy zauważymy taki pocisk, taki niewybuch w miejscu publicznym lub, lub podczas różnego rodzaju prac, należy niezwłocznie powiadomić służby, odsunąć się. W żadnym wypadku nie odradzam po prostu ingerowanie w taki pocisk. Przenoszenie, przewożenie w pojazdach po prostu może grozić tutaj no, tragedią lub nawet śmiercią. Dlatego w każdym przypadku, jeżeli zauważymy taki niewybuch, po prostu zabezpieczmy to w miarę możliwości miejsce i powiadomimy służby.